Once I had this dream.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Chciałem Państwu polecić bardzo książkę Katarzyny Drogi Pokolenia. To jest taka wspaniała saga rodzinna o Podlasiu. Akcja dzieje się już od końca dziewiętnastego wieku poprzez krótko okres międzywojenny, a głównie w drugim tomie, bo to jest Pokolenia, Wiek deszczu, wiek słońca i Pokolenia, powrót do domu. Nurt prowadzony jest na, w oparciu o historię rodzinną w latach czterdziestych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Fascynuje mnie ta książka i opowieść Katarzyny Drogi dlatego, że mało kto w naszym regionie podejmował takie wątki rodzinne, opisania swojej rodziny i to od tych strony sekretów, ale razem towarzysząc tym wszystkim wydarzeniom historycznym, jakie miały miejsce. Katarzyna Droga słynie z tego, że potrafi prowadzić tę narrację w fascynujący sposób, bardzo ciekawy. Ta książka porusza niesamowite wydarzenia z naszej historii, także tej państwowej, tej ogólnokrajowej, ale i tej naszej lokalnej. Są to wydarzenia również w latach czterdziestych, kiedy działało tu już podziemie niepodległościowe, a jeszcze nie skończyła się druga wojna światowa. Potem mroczne lata stalinowskie, lata pięćdziesiąte i zupełnie, zupełnie nieznane historie z przełomu lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, jak wyglądało środowisko na przykład literatów w Białymstoku, czy środowisko akademickie, szczególnie mam tutaj na myśli Akademię Lekarską, Medyczną, która przecież powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Możemy dowiedzieć się, w jakich lokalach, restauracjach ówczesna elita miasta się spotykała, jakie poruszane były tematy. Jest wszystko. Są miłości, są intrygi, jest śmierć. Myślę, że każdy znajdzie dla siebie w tej książce taką historię, która spowoduje, że będzie starał się przeczytać tę książkę w jeden albo dwa wieczory, bez zaśnięcia czasami, polecam, w weekend i nie będzie tego żałował, tej nieprzespanej nocy. Pomysł w ogóle wziął się stąd, że mama Katarzyny Drogi zostawiła po sobie pamiętniki, które pisała, spisywała przez kilkadziesiąt lat i chyba miała takie marzenie, które córka potem zrealizowała, żeby na bazie tych podręczników powstała książka i dała te świadectwo życia naszych przodków, naszych poprzednich pokoleń związanych właśnie z Białostoczyzną, z województwem podlaskim, dzisiaj szeroko rozumianym Podlasiem, chociaż też część wydarzeń jest opisana na ziemi obecnej łomżyńskiej. Jest historia taty, który był wybitnym radiologiem i zaczynał tutaj pracę na Akademii Medycznej w Białymstoku. Potem związany był również ze szpitalem w Łapach czy Zambrowie. Na pewno wielu, wielu pacjentów jeszcze doskonale będzie pamiętało lekarza który jest opisany, a który jest tatą Katarzyny Drogiej. Bardzo serdecznie polecam. Wspaniała, wartka akcja, narracja, ciekawe, charakterystyczne postaci, prawdziwe, niezmyślone, czasami tylko pod lekko zmienionymi nazwiskami. Mnie ta książka wciągnęła niesamowicie. Praktycznie przez dwa wieczory ją całą przeczytałem, będąc bardzo, bardzo zaciekawionym, czy może jeszcze powstaną kolejne serie. Katarzyna Droga miała odwagę, żeby poruszyć historię rodzinną swoich przodków, opisać ich różne rozterki, dylematy, życie w trudnych czasach drugiej wojny światowej, lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, całego okresu P R L u. Rzecz fascynująca, naprawdę warto przeczytać.
I did not hear a thing. Oh.